Luna Snow, znana także jako Seol, to bohaterka z uniwersum Marvela, która zadebiutowała w komiksie War of the Realms New Agents of Atlas, zeszyt numer jeden z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pochodzi ona z Korei Południowej i przed zdobyciem swoich nadprzyrodzonych mocy była popularną piosenkarką k-popową. Jej życie zmieniło się dramatycznie, gdy została porwana przez organizację A I M, grupę zajmującą się eksperymentami nad nowoczesną technologią. Tam jako zakładniczka została uwięziona w reaktorze zimnej fuzji Stark Industries, który uległ awarii. Eksperyment zakończył się ciekawym efektem, bo jej ciało zostało zmodyfikowane, a ona sama zyskała zdolność kontrolowania lodu i zimna. Po przeżyciu eksperymentu Seol musiała zmagać się z nowymi potężnymi mocami, więc zdecydowała się wykorzystać swoje zdolności w służbie dobra, przyjmując nową tożsamość – Luna Snow. Dołączyła do grupy New Agents of Atlas, międzynarodowego zespołu bohaterów powołanego do obrony świata przed różnorodnymi zagrożeniami. Luna Snow to postać, która łączy tradycje koreańskiej kultury z nowoczesnym, technologicznym światem Marvela. To kto kolejny? I zostawcie suba, aby tego nie przegapić.